Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
Dzień dobry kochani, Vlogmas trzeci. Vlogmas, a jak Vlogmas, to przecież i świąteczny sweterek to już jest po prostu hit. Ja tutaj mam nowy sweterek, pochwalę się Wam, że w tym roku kupiłam kilka sweterków. No nie jest to tyle sweterków, że mi starczy na dwadzieścia cztery dni, no aż tyle to nie mam, ale kilka mam i zawsze chciałam kupić sweterek w pierniczki, słodkie pierniczki i takie laseczki, więc tak od razu świątecznie. Ale zanim przejdziemy do kalendarzy i dzisiaj, kochani, będzie za chwilkę dla Was rozdanie. Sweterek świąteczny jest i świąteczny kubek też jest. No może nie jest jakiś taki super ekstra yy, wymarzony, bo jeszcze takiego nie trafiłam, ale piękne są kubki, wiecie co, piękne, widziałam kubki w Pepco? Chyba tak, u dziewczyn na Instagramie. Muszę się wybrać. Będzie wtedy haul i może uda mi się kupić ten kubeczek. A teraz zalewam sobie wodę, kawę, a właściwie mlekiem zalewam, żeby mieć co popijać, jak będę Wam otwierać kalendarz i, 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 i jak będę um, pokazywać Wam i opowiadać Wam o tym rozdaniu.
La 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 hey la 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 hey. Na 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 na. Hey.
Chwilunia, chwilunia, zanim przejdę, pokażę Wam, bo musiałam dzisiaj, kurczę, no jechać w pewne miejsce i kupiłam kartki świąteczne. Niestety pogoda jaka taka jest, taka jest, zimno, mróz, tralala. Niestety czekamy, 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 aż ten śnieg nam zostanie na dłużej, a nie będzie spadał i rozpuszczał się na chwilkę i tak dalej. No i kupiłam kartki świąteczne, no ta śliczna, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że zobaczycie, że tak nie prześwietli e, tego. Tutaj mam pierwszą kartkę, może zbliżę. Śliczna kartka z takim brokatem, z choinką. No i tu wesołych świąt, koperta, będę wysyłać.
Nawet już jest troszeczkę wypełniona, ale zawsze coś od siebie fajnie tam dopisać, prawda? I drugą kupiłam właśnie z myślą do dzisiejszego, teraz to oddalę, uu, do dzisiejszego rozdania włożę też karteczkę w formie takiej po prostu pocztówki. O! Tutaj mam coś wypełnione. A, nawet są życzenia. Zobaczcie, dla leniwych, jak ktoś nie chce pisać, tu są życzenia, albo jeśli ktoś ma brzydkie pismo. Więc dwie kartki już są. Muszę poszukać adresy, popisać do w ogóle, jeśli ktoś chce kartkę, to piszcie na dole. Albo w prywatnych osob- wiadomościach. No. Więc tak. Idę zobaczyć, co w tych kalendarzach. Co z tym moim cukiereczkiem, jakim dzisiaj będzie. I zanim, kochani, przejdziemy do sedna, czyli do końcówki i do centrum środka vlogmasowego dzisiejszego vlogaska, vlogmasa. Hmm. Wiecie co, ja jak przerabiam, to potem czasami śmieję się z tego, co ja mówię. Ale okej, na spontanie idą święta, cieszmy się, śmiejmy się, weselmy się. Tak, yy, bo zaraz będzie rozdanie i kalendarze i będę kończyć, bo przecież tyle jest innych fajnych kanałów, więc ja wiem, że nie tylko ktoś mnie chce oglądać, a może i nawet nie. Pokażę Wam, co ja tutaj ostatnio układałam. Już widzicie, i to już leży kilka dni. Kupiłam sobie puzzle. Puzzle śpiącego lwa. Piękne to jest, piękny obraz. Tysiąc elementów dla niektórych. Och, tysiąc, co to jest? Ja to ułożę w jeden dzień. No mi się troszeczkę zeszło. Układałam to, yy, szczerze mówiąc, cztery dni z przerwami. Jeden dzień przerwy, bo musiałam coś jeszcze innego zrobić, a no przy Nikoli to nie zawsze się da. Potem coś tam, coś tam, nieraz usiadłam, yy, za, nawet nie zdążyłam puzelka jednego ułożyć i już musiałam się odrywać, więc tak no trzy chyba, trzy dni na pewno układałam. Oczywiście nie od, yy, od rana do wieczora, bo gdybym, wiecie, była wolnym strzelcem bez rodziny, to pewnie miałabym czas na to i nawet więcej. Dlatego ja mam tutaj tysiąc elementów, bardzo mi się podoba i układałam właśnie te puzzle, które ułożyłam całkowicie. Ale, ale, no przecież przy dziecku to nie jest tak łatwe. Po pierwsze, tutaj gdzieś y, odstaje kawałeczek. Musiałam to przykleić, nawet teraz nie wiem, nie, nie wiem gdzie tu. Tutaj jest kawałeczek oderwany. Nik, tutaj jest kawałeczek urwany, bo też Nikola układała, próbowała. Y, tutaj też muszę przykleić. No właśnie, jak widzicie, yy, to nie było takie proste, bo tutaj nie ma takich za bardzo kolorów, więc tu jest dużo skał, ale najlepsze jest to, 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 czy wy to widzicie? Te puzzle były w torebce, w foliowym woreczku.
Yy, troszeczkę się natrudziłam, bo tu zobaczcie, tylko odcienie są inne. I tak to na początku odkładałam sobie same te włoski. Yy, z tym nosem w ogóle nie mogłam znaleźć tego nosa. To tak się wydaje, że to jest proste, ale tutaj jest yy, kawałeczek troszeczkę ciemnego, tu ciemnego, tu ciemnego. Yy, potem trochę mi się zeszło z tym niebem. Ogólnie podoba mi się bardzo. Ale Nikola tak szalała, że, że yy, nie wiem, co ona zrobiła. Kilka razy mi to też, dodam tylko też, że też mi też trochę długo przy tym zeszło, dlatego też, że chyba ze trzy razy on wisiał prawie za stolikiem. To było, i było po prostu odtąd dotąd rozerwane. No, znaczy mam pomysł, chciałabym. Więc to jest takie dość spore, nie za duże, nie za małe i to fajnie by wyglądało jakby to, ale czym? Jakąś taką folią, tylko na, albo jakimś takim plastikiem całą taką, takim gdyby to włożyć, zaprasować i Nikola miałaby taką podkładkę, na przykład y, plasteliny lepienia, bo, no bo to jednak, no to zaraz to się, znaczy zepsuje. No nie wiem, na razie jeszcze to leży, chociaż powoli już y, to wszystko w ogóle źle stoi, teraz przestawione, kwiatek też w innym miejscu, niedługo zamierzam już myć te okna, bo dopiero ozdoby, jak ja umyję okna, no nie da rady wcześniej, jeszcze ta poduszki może, ale no nie mogę, bo mnie, ja wiem, że jak mam okna brudne, to w tamtym roku ktoś tam mówił, tak szybko myjesz okna, bo w tamtym roku chyba szóstego grudnia mieliśmy choinkę, moi kochani. Ja szybko zabrałam się za robotę, w tym roku to chyba nie wiem, czy tak będzie, zobaczymy jeszcze, chyba później będzie yy, ubieranie choinki, ale ozdoby bym chciała troszeczkę wcześniej, ale jakoś z tymi oknami, no nie wiem, jakoś się nie mogę zebrać. No, że za, za szybko myję okna, bo one się zaraz ubrudzą. Niektórzy ubierają choinkę pierwszego grudnia. Yy, w pierwszym vlogmasie ja widziałam, dziewczyny już poubierały niektóre, więc okej. O, torba tam leży, widzę. Yy, moja, bo coś tam... A, dobra, zaraz tam schowam. Yy, każdy robi jak uważa, ja myję, wcześniej okna nie myję, nie wiem, dzień przed Wigilią i latam jak szalona za szmatą, a potem całe święta leżę taka z językiem wywalonym, bo nie mam siły, bo gotuję do pierwszej, do drugiej w nocy, sprzątam, latam. Ja na spokojnie mam siłę, mam czas później usiąść, odpocząć, pocieszyć się tymi świętami, bo one szybko mijają. Tak naprawdę dzięki tym vlogmasom ja odczuwam, że te święta troszeczkę dłużej trwają, bo się szykuję do nich i strasznie się cieszę. Więc dobra, nagadałam się. Przejdźmy może do rozdania, bo to takie naprawdę mini rozdanie. Jestem już z powrotem z łyczkiem kawy standardowo. Kawa zawsze u mnie musi być, to jest symbol charakterystyczny mojego kanału. Ja o tym wiem, ale po prostu zawsze to nagrywam vlogmas, vloga, cokolwiek, a rano Że najwięcej mam energii. Dzięki też kawie. Mm-hmm. Ok? I przejdźmy do tego rozdania. Kochani, mam dla Was takie malutkie, malutkie rozdanie, um, które będzie trwało powiedzmy od dzisiaj pięć dni. pięć dni. Oczywiście wszystkie tam reguły jeszcze Wam napiszę y, na dole w opisie. I tak, y, oczywiście zasady Wam powiem teraz. Oczywiście, no wiadomo, subskrypcja. Fajnie, znaczy fajnie, no musisz obserwować mnie, być moim subskrybentem i mieć zaznaczony dzwoneczek. Po pierwsze łapka do góry, zapraszam Cię na mój Instagram, boom, kama, kan jeden jeden osiem, dziwna nazwa, tu macie nazwę, muszę ją zmienić, muszę ją zmienić, no nie... Ale na razie jest tak jak jest, więc zapraszam Cię na mój Instagram. Więc tak, subskrypcja, łapka, Instagram mile widziany. Ym, oraz... Oraz, żeby nie było za łatwe, kochani, chciałabym, żebyście mi w opisie napisali, oczywiście biorę udział, żebym wiedziała, kto bierze udział, i napisali mi waszą, o, zazwyczaj teraz wszyscy te same pytania zadają i w sumie ja też jestem ciekawa waszych, yy, waszych tradycji przedświątecznych, świątecznych w domu, albo jaką wy byście chcieli wprowadzić tradycję świąteczną do swojego domu. Tylko nie piszcie mi takich dużych komentarzy, bo ja też bardzo dużo oglądam innych vlogmasów, więc i też trochę mam pracy i w ogóle innych rzeczy, więc ja nie, to takich długich nie piszcie, tylko takich, nie wiem, w dwóch zdaniach, dobrze? W dwóch zdaniach napiszcie mi właśnie waszą tradycję yy, bożonarodzeniową. O, coś takiego. Będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jaką chcecie mieć, albo jaką macie. I jedną z najciekawszych yy, nagrodzę. No właśnie. Yy, a jak nagrodę ogłoszę to, bo w jakimś filmie po prostu w vlogmasie kolejnym za te pięć dni yy, będzie napisane, że wyniki rozdania i ja się wtedy do Was odezwę. No właśnie. Więc tak, kochani, co ja dla Was mam? Bo są święta, coraz, znaczy są, idą święta, więc coś takiego bardziej świątecznego, będzie też takie bardziej kosmetyczne rozdanie, bo ja tam mam naszykowanych więcej rzeczy kosmetycznych, ale już takie nie są świąteczne. Więc tutaj mam kilka rzeczy takich świątecznych, pasujących właśnie w ten klimat. Dlatego robię to tak tylko na pięć dni, czas trwania jego jest, żeby to zdążyło dojść i żebyście mogli wykorzystać te niektóre rzeczy właśnie przed, yy, w święta. Dobra, przejdźmy. Yy, na sam początek mam dla Was, tutaj są ceny, myślę, że ja je wytnę, ale teraz no nie będę nawet wycinać ich, bo tak naprawdę każdy chodzi do sklepu Pepco i wie, jakie są ceny, więc bez sensu teraz ukrywanie jest. Och, że ja mam coś, ale nie powiem Wam, ile kosztowało. No jest tutaj cena, no to Wytnę, bo tak, wiecie, no tak nieładnie dawać komuś coś z ceną, ale tutaj na razie nie będę wycinać. I mam tutaj zestaw trzypak skarpetek, ślicznych skarpetek. W ogóle zwróciły na mnie uwagę, jak tylko weszłam, patrzyłam na skarpetki, chociaż było bardzo ubogo, już powiem Wam, naprawdę bardzo ubogo. Czerwone. Wisiały właśnie o tak tą stroną i mamy tutaj czerwone skarpetki w gwiazdki, śnieżynki srebrną nitką i jest to para pierwsza. Druga para jest też z śnieżkami, tutaj nawet nie widać tych śnieżek, srebrne śnieżki na szarym tle i ostatnia granatowa z srebrnymi nitkami i tutaj mamy jeszcze serduszka, więc taki trzypak będzie pierwszy. Kolejną rzeczą są piękne tancerki, ja je mam też na choince i są to dwie tancerki mm, takiej przezroczystego y, plastiku w różowym brokacie obsypane. One pięknie wyglądają pośród lampek, naprawdę ślicznie, w różowych sukieneczkach pasujących pod moją choinkę, ale ja już je mam, więc o, coś takiego, mam nadzieję, że tutaj dobrze w ogóle widać, więc dwie takie tancerki zawisną, zawisną u kogoś na choince. Mam nadzieję, że mamy tutaj, macie tutaj dwa sznureczki, że będą ładnie wyglądały, ale naprawdę one się mieni, ten brokat pośród tych lampek kolorowych czy jednokolorowych. No i jeśli chodzi dalej o święta, mam tutaj dwa reniferki, reniferki na saniach jakby, bo tutaj mamy te płozy chyba, tak? One są drewniane, są tutaj dwie sztuki i już mają sznureczki, więc albo na oknie, nie wiem, do wieńca, na choinkę. Coś takiego. No i dobra, przejdźmy tutaj dalej. Tutaj dalej coś mam. E, ostatnią taką typowo świąteczną rzeczą jest to taka saszetka brązowa z słodkim bałwankiem. Ja na początku myślałam, że to jest w ogóle maseczka, ale kochani, to nie jest maseczka. Są to granulki rozpuszczalne, mm, strzelające cukierki o smaku coli, właśnie, a ja granulki rozpuszczalne. Więc coś takiego. No i dobra, no coś musi być kosmetycznego, choć tak, choć, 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 choć tak troszeczkę. Więc taki malutki zbiorek mam. Pierwszą rzeczą będzie to maseczka z Bielendy. Maseczka nawilżająco rozświetlająca, różowy kwarc, ekstrakty z orchidei. Taka oto y, maseczka. I kolejną maseczką jest to maseczka złota, odmładzająca od Eveline. Następną rzeko, rzeczą od Selfie Projekt, enzymatyczny peeling z papają. Coś takiego. Tego to jeszcze powiem Wam szczerze, że nie miałam nigdy, bo maseczki to jeszcze miałam. I tutaj mam olejek z konopi. To jest olejek do ciała. I ostatnią rzeczą, kochani, również maseczka od Eveline, błyskawiczna, wygładzająca.
Taka maseczka. Oczywiście do tego coś słodkiego musi być. No właśnie. Więc jeśli ktoś ma ochotę wziąć udział i to zgarnąć, proszę spełnić wszystko to, co powiedziałam i napisać biorę udział i właśnie to, co powiedziałam wcześniej. A teraz idę z kalendarzami. Kalendarzami, tak. Kończąc tego vlogmasa, chyba czternaście minut nie będzie w życiu. Przecież ja się tyle nagadałam, że tam szans nie ma nawet na to. Dobra, przyspieszmy, żeby to nie trwało wieki, ale jestem ślepa, ja sobie wcześniej <laughs> muszę po, po, popatrzeć chyba na te okienka, zanim tutaj, dobra, mam, znalazłam, zanim się tak nagadam, w gwiazdeczkę. I w gwiazdeczce mam cukiereczek tofi. Tofi! Tofi, tofi. Dobra, odkładam. Tutaj w sumie żadne zaskoczenie, bo tam z tyłu ja wiem, jakie będą, ile ich jest, więc... Dobra, i teraz ten kalendarz. Yy, I o, gdzie tutaj mamy to okienko nasze, którego szukamy? Jest duże okienko. A gdzie ten palec się wkłada? Tutaj, dobra. Mam ten tereren, co nas baele balea, czym nas zaskoczy tym razem. Mam tu jakiś kremik. O, jaki duży nawet. Duży, piękny, różowy, różowo-świąteczny krem, czyli różowy kolor też może być na święta. A, widzicie? No to dobrze, bo ja pewnie w różowym kolorku też wystąpię w tym vlogmasie, bo ja uwielbiam ten kolor. Coś, co pachnie winem? Czerwonym? Nie, to takąś różą. Uuu, ale ładne. I to jest jakiś szampon, bo taką ma konsystencję. Już Wam mówię, szampon. Tak, szampon o zapachu takim różanym. To nawet wiecie co, jak się otworzy taką tubkę, to od razu widać, ach, rozlał, ach, nacis... Uuu, zobaczcie. Ale nacisnęłam i teraz to dobra. Więc yy, jak się otworzy tubkę, to już widać, że to jest czasami, że to jest szampon, bo on już ma taką inną konsystencję i taki, no właśnie, połyskliwy jest, tak powiedzmy, no tak. Więc mamy tutaj pięćdziesiąt e, wegańskich mililitrów szamponu. Jakby tak się uprzeć, no na dwa razy mi starczy, bo ja dużo, <laughs> dużo leję szamponu. Więc kochani, żegnam się z Wami, mam nadzieję, że się uśmialiście tak jak ja i że weźmiecie udział. Kurde, coś mi tutaj ten sweter... A, bo ja sobie tu przycisnęłam moim brzuchem. O, z tyłu lepiej. No, że weźmiecie udział, będzie mi miło, jeśli ktoś będzie chciał coś takiego zgarnąć, proste, nic skomplikowanego. Sama biorę udział, udziały i o, o właśnie, no, czasami nawet wygrywam. Więc do zobaczenia, kochani, jutro!